Witam wszystkich na moim kanale, na odcinku popowo-filmowym tym razem. Trochę postanowiłem połączyć dwa tematy, czyli popy i moją kolekcję filmową, chociaż to jest bardzo połączone ze sobą. Mamy tutaj przykład Indiana Jonesa, którego już Wam pokazywałem. Jest to metalowa figurka pop, także taka troszkę inna. Jeżeli chcecie troszkę o niej się dowiedzieć, zapraszam. Wpiszcie sobie w lupkę Indiana Jones i wyskoczą Wam wszystkie filmy z kolekcjami Indiana Jonesa u mnie na kanale. Ja już go chowam do e, jego akrylowego pudełka. Odjeżdżamy z nim na bok i przechodzimy do prezentacji tego, co chciałbym Wam dzisiaj pokazać. A dziś mam dla Was uzupełnienie popowej kolekcji, w której już był, już był Indy goniony przez wielką kulę, był ten wielki plakat z Indianem Jonesem, było uzupełnienie całej tej kolekcji z, z Indiana Jonesa, a teraz mam dla Was jeszcze jedną figurkę. Jest to Indy z, z wężami i z pochodniami. Jest to figurka, która została wypuszczona na konwencję Funko w dwa tysiące dwudziestym trzecim, czyli w tamtym roku, na jesienną konwencję, także ma taką fajną naklejkę. A tak się prezentuje. Tam, da, da. Tam, da, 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 tam, da, da. O, zapomniałem wziąć swojego cudownego, cudownej podstawki, ale nie będziemy już tego, tego tutaj przedłużać. Przepraszam, ale nauczony doświadczeniem zasychania w gardle uszykowałem sobie szklankę wody. Dobra, to jest Indy, proszę. Eee, tam mogliście zauważyć, że tamta figurka nie miała trzęsącej się główki, bo była wykonana z metalu. Eee, te podstawowe wszystkie, wszystkie Indiana Jonesy z wszystkich serii mają główki na sprężynkach z tych nowych serii. Eee, I takie podstawki. No, ta podstawka to jest, to jest tragedia, to już o tym mówiłem przy, przy poprzednich figurkach, ale tutaj no troszkę, troszkę się przydaje, bo fajnie zrobiono to jako taką mikro, mikro scenkę e, z grobowca, gdzie Indy ogania się pochodniami od węży. Są to takie bardzo e, słodkie kobry. E, tutaj jest, są trzy te kobry i Indy macha tymi pochodniami, macha tą pochodnią. Tutaj też leżą dwie zapalone. Bardzo fajnie zrobione, bo z takiego tego przezroczystego plastiku, więc, więc tutaj o, nawet jak teraz mi tutaj troszkę słoneczko je przyświetla, ten efekt jest zupełnie fajny, oświetlone światłem U V też, też bardzo ładnie się prezentują, także ten Indy Cieszy, cieszy oko i jest też fajnym dodatkiem do kolekcji. No, bicz tutaj, rękawiczki, kurtka, spodnie, pistolet, wszystko, wszystko tak jak, jak powinno być. Główka na sprężynce, no to taki minus. Chciałbym jednak, żeby były to zwykłe, zwykłe popy, ale tak sobie gdzieś to Funko chyba licencyjnie wymyśliło, że i te podstawki, i główka jest na sprężynce. O, no, dobra. Chyba wszystko, nie będę, nie będę tu przedłużał. No jeszcze nie wiem, te węże, może też jeszcze tu z tyłu. Naprawdę fajnie zrobione. No jedyny taki no duży minus, że ta podstawka jest tragiczna. No naprawdę ten, ten plastik, to wszystko jest tutaj takie, no nie ma tu nic, co by zachwyciło. Ten napis mógłby chociaż być troszeczkę pomalowany, ale gdzieś to poszło strasznie na łatwiznę Funko. Mimo że to są figurki made in Vietnam, czyli te, które zawsze chwaliłem, te podstawki są poniżej, poniżej chyba krytyki. Dobra, odkładamy Indiego, a przechodzimy do części kolekcjonerskiej filmowej. I tutaj coś, coś takiego wpadło w moje ręce. Udało mi się kupić e, takie wydanie kolekcjonerskie Indiana Jones Complete Adventure. E, no to całe to pudło stylizowane na książkę, no nie robi może takiego wrażenia, ale zawartość jest fajna i takim dosyć prostym sposobem mogłem sobie to dołączyć do kolekcji, bo udało mi się to kupić w dobrej cenie, wydanie zagraniczne, a wymieniłem sobie zawartość na wydanie polskie, które już miałem, czyli to. To było już też w jednym z odcinków, takim, w którym pokazywałem, e, no dobra, może zabiorę to na bok, w którym pokazywałem taki e, album duży o Indianie Jonesie. Pokazywałem też e, ten pamiętnik, czy tam notatnik e, ojca Indiana Jonesa. To wydanie może tak szybciutko też polecam, bo jeżeli gdzieś je traficie, są to cztery pierwsze filmy w takim rozkładanym digipaczku. Naprawdę bardzo ładnie wykonany, taki w takim oldschoolowym stylu. Szkoda tylko, że z czwórką, o piątce nie będę się wypowiadał, bo dla mnie jest troszeczkę takim no, skokiem na kasę, e, żerowaniem na emocjach, bo te stare, stare triki w nowym, w nowym wydaniu, jeszcze szybszym, jeszcze większym, z wielką ilością e, strasznie widocznych efektów specjalnych. No nie, nie odpada.
Dobrze, a co jeszcze tu dostajemy? Dostajemy, hmm, może zacznę od tego, dostaniemy Senityp, czyli klatkę filmową, na której, oj, tu akurat chyba idealnie trafiliśmy, jest Indy, który właśnie e, tak jak ten pop i jest tam na nim Indy z kobrą, także to nawet nie <laughs> sprawdziłem tego, a udało mi się to idealnie dopasować. E, jest tutaj Indy, który e, się przewraca i akurat kobra jest przed jego twarzą. Z tyłu taki krótki opisik, jakiś tam numerek, także to jest ten, ten, ten Senityp. Tutaj dostajemy także takie małe, no tutaj to nie jest to zbyt duże, takie małe zdjęcia i tutaj już jedno jest czarno-białe, tutaj o, no jedno, tutaj jest o, fajne zdjęcie z tatą i tu, o, tu zdjęcie z czwórki. Także z wszystkich, aha, z wszystkich chyba czterech części. Jedynka, e, dwójka, trójka i czwórka. Także po jednym zdjęciu z każdej, z każdej części Indiana Jonesa. Dobra, tak na szybko. E, a tu dostajemy e, ten dziennik, który już pokazywałem wam tą e, azjatycką podróbkę. E, a tutaj dostajemy w takim małym troszkę wydaniu, ale w zdecydowanie lepiej wykonany niż ten, niż ten, niż ten chiński. Jest tutaj praktycznie, można by było powiedzieć, wszystko tak jak w tym oryginalnym, tylko, tylko w takim, proszę zobaczcie, i w kolorach, i każda prawie kartka jest zapełniona, także mamy tutaj chyba, chyba wszystko. A dodatkowo dostajemy, jeszcze raz sobie przejrzę, no naprawdę fajnie połączony chyba też do, do tej właśnie czwartej części, także taki uzupełniony Indiana Jones. I dostajemy jeszcze następny pakiet gadżecików. O, dobra. Ja to już może sobie pochowam, żeby mi tu nie przeszkadzało. E, zapałki z klubu Obi-Wan i to są prawdziwe zapałki, także e, tutaj bilety. Tutaj następne jakieś bilety i to wszystko wykonane. Tu zdjęcie. Także jeśli będę kiedyś robił jeszcze jakiś dodatkowy odcinek, to tutaj też pozdrowienia od Marion na, na, na zdjęciu. Tu dostajemy odbitą Tarcze. Także wszystko jest tutaj zachowane. Fajne te dodatki. I tutaj jeszcze menu z Pankot Palace, tam gdzie zjadają e, tą słynną zupę. Dobra, nie będę tutaj przedłużał. E, poleciałem na szybko, bo te filmiki staram się tak robić takie w około dziesięć minut, żeby was nie zanudzać, bo nie każdy jest tutaj mega fanem. E, e, dobra, chyba wszystko. Jeżeli wam się podobało takie połączenie popowo, popowo-gadżetowe, to piszcie, komentujcie, czy, czy to jest fajne. Wtedy mogę zrobić więcej takich filmików, bo do, do tej pory robiłem to osobno i mam nadzieję, że to będzie coś nowego. Dobra, to chyba wszystko. Trzymajcie się i do następnego. Hej!